Aj, duchy, duchy, coś za bardzo panoszycie się na tej mapie. Pora pozbyć się nieproszonych gości. Siódmy level nie stanowi dla nas większego wyzwania, także kilka porządnych napięć cięciwy i serce jest nasze. Czas proforma wyczyścić większości mapy, w końcu prep phase sam się nie wbije. By w miarę szybko wyjść z tej mapy i przyspieszyć akcję w samym challenge'u, nie wykorzystamy w pełni potencjału tej mapy. Zobaczymy, czy odbije się to nam czkawką. Chwila biegania, czyszczenia innej grupy duchów i dostajemy się do siedliska ogrów. Ci to mieszkają w prawdziwej drewutni, jedna zapałka i koniec zabawy w dom. Jednak to nie dziś. Aktualnie dostajemy misję pozbycia się kilku ogrów lub zniszczenia im zapasów. Czas więc połączyć przyjemne z pożytecznym. Wchodzimy więc do środka i rozwalamy ich małe szałasy. Coś czuję, że nie będą do końca zadowoleni. Chwila zabawy i doświadczenie spływa na nasze konto, dając nam coraz bliższą perspektywę siedemnastego poziomu. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tak miłego odzewu co do tej serii. Nie powiem, naprawdę bardzo mnie to ucieszyło, także dziękuję. Pomyślałem, że odcinki będą się pojawiać co około dziesięć lub dwanaście poziomów, by zamknąć się w okolicy ośmiu do dziesięciu odcinków na wyzwanie, chyba że zadzieje się coś ciekawego. No ale koniec gadania, w końcu levele same się nie wbiją. Po zniszczeniu wynajmowanego mieszkania ogrów poszliśmy nad jezioro. Tam dowiadujemy się, iż lokalny naukowiec potrzebuje pomocy w studiowaniu jadu skelków. Misja poszła całkiem gładko, no ale ten jeden czar cały czas latający mi przed twarzą, aj, i gdyby chociaż trzymał się na tyle, to nie, prosto na twarzy. Kilka kulturalnych słów na K i jegomość odpuścił udawanie głupa. Dzięki temu można było na spokojnie zakończyć misję. Wdzięczność naukowca była bardzo pomocna, dając nam wypełnienie do prawie trzech czwartych paska doświadczenia. Aj, czuć ten progres. Po wypełnieniu kilku pomniejszych zadań dla lokalnych zatroskanych mieszkańców mapy udaliśmy się spacyfikować nielegalne zgromadzenie w ruinach. Zgodnie ze zgłoszeniem było słychać głośne krzyki, darcia oraz skrzeki. Udając się na miejsce, dowiedzieliśmy się, że lokalne harpie postanowiły zabawić się ostrymi narzędziami. Ach, ucięcie skrzydeł, niedowład łap to główne skutki głośnych melanży harpii. No ale mniejsza. Szybka pacyfikacja, kilka wyrwanych piór i wyszliśmy na swoje. Już więcej nikogo nie będą irytować. W tym momencie postanowiliśmy przejść się na Diesa Plateau i okazało się, cóż, dwudziesty czwarty poziom to bez statystyk inna liga dla aktualnej postaci. Wilk nie podołał tankowaniu, całkowicie się wykładając na około pięćdziesiąt procent mopka, aż boję się pomyśleć, co zrobiłby mojej postaci, gdyby do mnie dobiegł. Także szybko uciek, robimy taktyczny odwrót i podejmujemy decyzję o szturmie na mapę z innej strony, tej bardziej cywilizowanej. Szybki backtracking i jesteśmy na miejscu. Aj, ta magia montażu, prawda? Dla was to była chwila, dla mnie kilka minut biegania.
Na wejściu spotykamy grupę czarów, która stara się pozbyć separatystów oraz ich min, co średnio im wychodzi. Szybkie rozbrajanie materiałów wybuchowych, naprawianie znaków oraz sprawna pacyfikacja buntowników i szacunek na dzielni zaczyna się zgadzać. Wędrując dalej, okazuje się, że Żelazny Legion zapodział gdzieś zapałki, co tym idzie, grzecznie poprosili nas o zapalenie pochodni w lesie, no iście genialny pomysł. Szybka przebieżka po lokalnych ruinach i pacyfistyczne wykonanie serca wchodzi na nasze konto. Połowa paska doświadczenia jest już prawie nasza. Wędrując dalej trafiamy na głodnych oraz spragnionych czarów i o ile byliby chorzy czy połamani, to rozumiem, nie mają jak przynieść sobie czegoś do zjedzenia, no ale bez przesady. Chłop stoi metr od żarcia i chce, by go nakarmić jak małe dziecko. Cóż, misja to misja, daję expa, nie pytam, szybkie karmienie i doświadczenie leci do naszej postaci, choć nie czujemy z tego satysfakcji. No i w końcu trafiamy do kopalni, coś jak w Goticzku, tylko więcej kretów. Bawimy się w strzel krecika młotkiem po głowie i zapełniamy powoli tym samym pasek serca. Kilka chwil potem dowiedziałem się, że odwiedził nas ten słynny krecik i nie był dumny z naszego zachowania. Powiem szczerze, że prawie zrobił ahoj naszemu wyzwaniu, gnojąc naszą postać bez cienia sumienia. Jednak co jak co, ale mamy ten refleks, szybki unik w dolną część rusztowania, przejęcie agro przez wilka i cudem udaje nam się przeżyć. W tym momencie challenge mógł się zakończyć, co zwiastowałoby koniec serii po dwóch odcinkach. Ten jeden drecz pokazał, że mimo mojej lepszej pozycji w postaci jednego poziomu wyżej, nie mogę czuć się bezpieczny. Oj, będzie ciężko i to nawet niedługo. Także po prawie udanym ahoju kończymy ten dzień wyzwania i przenosimy się do dnia premiery czwartej aktualizacji Soto. I tu przy okazji pogadam z wami na temat moich odczuć co do dodatku, a nie są to miłe rzeczy. O ile początek Soto wydawał się naprawdę obiecujący i stabilny, miał naprawdę gigantyczny potencjał, tak z każdą kwartalną aktualizacją ta jakość, mam wrażenie, spadała. Nie będę wam spoilerował, co się działo, tak samo proszę o uważanie na spoilery w komentarzach, ale powiem tyle, że sama końcówka, mam wrażenie, była robiona na siłę. Cóż, zobaczymy, co da piąty dodatek, ponieważ dostaliśmy w Soto małe mrugnięcie oczkiem w stronę nowego dodatku. Podczas walki z ostatnim bossem patrzy na nas oko Jantiru, co może wskazywać, gdzie poniesie nas nowa ekspansja. Psst, Eyes of Jantir. Niemniej walka z ostatnim bossem w mecie była co ciekawe całkiem przyjemna i nie uważam jej za jakoś ciężką. Da się ją zrobić niezorganizowanym tłumem, co ostatni live udowodnił. No ale wracamy do wyzwania. Po traumie spowodowanej nieudanym ahojem Krecika, następny dzień zacząłem lekko spokojniej. Unikałem większego zagrożenia, co sprawiło, że momentami tułałem się po mapie jak pewien słynny tułacz z Pacanowa. Koniec końców udało się dotrzeć do grupy leniwych robotników, ach, ci to pożyją. Kasa wlatuje, a ci leżą sobie pod drzewkiem. Całe szczęście ich narzędzia leżały obok, a i nie damy im pospać. Czas obudzić śpiocha. Kilkanaście granatów i gniazda os zostały skutecznie spacyfikowane.
Niedługo potem okazało się, że dwudziesty czwarty poziom dalej może być wyzwaniem dla dziewiętnastego. Dodając do tego krecika kamikadze, podjęliśmy odpowiedzialną decyzję, czas wrócić do korzeni, czas ponownie odmrozić sobie stopy i pohasać w bokserkach w śniegu. Kolejny przystanek? Snowden Drift. Tam już poszło stosunkowo spokojnie, zrobiliśmy kilka serc, które nie stanowiły dla nas większego wyzwania. Dobiliśmy na wilkach prawie dwudziesty pierwszy poziom i poszliśmy dalej zwiedzać. Tym konkretnym sposobem podczas wędrówki dwudziesty pierwszy level wpadł samoistnie. Ach, ta magia odkrywania map potrafi pozytywnie zaskoczyć. Idąc dalej po zamarzniętej mapie, dostaliśmy plotkę o wielkiej chmarze nietoperzy, która na swoje legowisko wybrała sobie pobliskie ruiny. Cóż, mieszkańcom nie za bardzo pasował ten obrót spraw. Mimo faktycznie sporej ilości przeciwników, misja poszła naprawdę szybko oraz bez problemów. Praktycznie żaden nietoperz nam nie zagroził, a wilk idealnie sprawdził się w roli tanka. Po dość namiętnym zwiedzaniu mapy i zdobywaniu wisty postanowiliśmy uderzyć w centaury. W końcu my mamy dwudziesty drugi poziom, a one dwudziesty piąty, co może złego się wydarzyć. Wilk idealnie tankuje, a my sprawnie pokonujemy przeciwników. Bajka, nareszcie idzie to w dobrym kierunku. A przynajmniej tak myślałem, bo za moment miała wydarzyć się chwila grozy, którą miałem wspominać do końca streama. Poczułem się zbyt pewnie, zmniejszyłem dystans, agrując większą ilość centaurów, nie mówiąc o jego mościu spawnującym się na moich plecach. I zadziało się to. Życie z tysiąca pięciuset spadło do niecałych dziewięćdziesięciu czterech dosłownie chwilę, robiąc mnie tym samym nadmuchnięcie. Jakimś niewyobrażalnym cudem użyłem szybko heala, uciekłem w stronę skelków, tym samym ratując swoje życie, choć staki krwawienia nie dawały mi za dużego komfortu. W akcie paniki wpadł na chwilę gliding, podczas live przypadkiem zdarzyło się to już trzy razy, także spokojnie liczę to do puli golda, jaką zdobędziecie, gdy przegramy. Dokładnie jeden golda za każde użycie. W tym momencie uruchomiła mi się lekka trauma po ahoju krecika, więc musiałem chwilę ochłonąć. Nie powiem, trochę emocji przy tym było i realnie widziałem koniec wyzwania już na drugim odcinku. Szczerze, już się boję myśleć, co to będzie na wyższych poziomach. Oj, będzie naprawdę ciężko. Ta sytuacja tylko pokazała, że wchodzenie w głąb serca może nie być do końca dobrym pomysłem. Respienie się przeciwników na plecach może być ostatnią rzeczą, jaką zobaczymy, więc trzeba mieć się na baczności. Bardzo powoli więc skończyliśmy serce i udaliśmy się w dalszą przygodę. Dalej w sumie nie działo się nic bardzo zdumiewającego, wbijaliśmy kolejne poziomy, czy to poprzez zwiedzanie mapy, czy robienie serc. Koniec końców dobiliśmy dwudziesty trzeci poziom, co powiem szczerze nie sprawiło, że poczułem się jakiś potężniejszy. Nie po dwóch potencjalnie bliskich zgonach, czy to od Krecika, czy Centaura. Były to trzy dni pełne wrażeń oraz szybkiego bicia serca. Zapraszam was na live'y, gdzie dzieje się cała magia tych wyzwań, ponieważ to właśnie tam nagrywamy te challenge. Dajcie suba, łapkę w górę oraz komentarz, by kanał mógł się rozwijać. Cześć!